Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj pokażę Wam, jakie są problemy z drobiem, no i przede wszystkim jak to wygląda, jeżeli kura nie reaguje na zmysły. Tu mamy kurę, która nie reaguje na zmysły, która jest kurą starą, najprawdopodobniej po dwóch, trzech dniach po prostu padnie. Powiem Wam, jak to rozpoznać stricte właśnie na przykładzie. Tak jak widzicie tą kurkę, nawet postaram się trochę przybieży-, przybliżyć i widzicie jej zgrubienia na skokach. Kura chora, kura stara charakteryzuje się tym, że te zgrubienia na skokach ma dość grube i tutaj właśnie na przykład to widzicie. Porównajcie sobie teraz to do waszych kur albo do kur zdrowych. Jak to wygląda, gwarantuję Wam, że zupełnie inaczej. Tak samo jeżeli chodzi o kolor tych skoków, też tutaj są szarawe, normalnie albo są białe, albo są zielone, albo są jasno-żółte. Tu już są takie szarawe, widać, podchodzą nawet pod czarny kolor. Jeżeli chodzi o grzebień, jest on postrzępiony i też już widać, że ta kura jest bardzo stara. W przypadku piór widać, że tych piór jest coraz mniej, jeszcze ich nie ma bardzo mało, ale jest ich coraz mniej. Kura już praktycznie, słuchajcie, nie jest w stanie chodzić, nie reaguje na zmysły. Co mogło być przyczyną tej choroby? No bo mówię Wam z jednej strony, że przecież kury trzeba hodować tak i tak, karmić tak i tak, więc teoretycznie one powinny być zdrowe. Jak najbardziej. Natomiast jeżeli kura już jest w pewnym stadium wieku, to po prostu tego wieku się nie oszuka. Ta kura myślę, że już ma powyżej czterech lat, wysłużyła się, nachodziła się. Wiem, że są kury, które żyją po siedem i po dziesięć, no ale ta akurat była jednym z tych niestety, ale słabszych egzemplarzy. Więc tak wygląda, słuchajcie, kura chora. Dosłownie tak wygląda, żeby tutaj nie ściemniał. Dlaczego ona ma, słuchajcie, jedną stronę tak podwiniętą do góry, a drugą nie? I wystaje jej, wystają jej te pióra. Są to po prostu, słuchajcie, już niesprawne układy nerwowe u drobiu i to właśnie powoduje, że kura już jest niestabilna. Ta kura ledwo jeszcze reaguje na zmysły, bo jak widzicie na nagraniu ona głową trochę kręci, więc teoretycznie jeszcze jako tako żyje. Nawet się przygląda, bo chciałaby coś zjeść, ale już się nie rusza. I jakie mogą być jeszcze objawy z tym związane? Jeżeli ta kura byłaby w kurniku i zauważycie coś takiego, to bardzo szybko trzeba tą kurę z tego kurnika wynieść, ponieważ może to doprowadzić do zarażenia innych kur. Do końca nie macie pewności, na co ta kura jest chora. Ja mniej więcej wiem, natomiast część z Was wiedzieć nie będzie. Dlatego trzeba taką kurę wynieść z kurnika, no bo niestety, ale tak jak Wam mówiłem, szansa na uratowanie kury, jeżeli już ma takie objawy, jest około trzydziestoprocentowa. Moim zdaniem będzie to przykre, ale ja już bym takiej kury nie ratował. Chyba że pół hodowli macie tak zarażone, to jest inna sytuacja, ale generalnie ja bym dla jednej kury, słuchajcie, nie kupował teraz antybiotyków po sto, dwieście czy trzysta złotych, gdzie kura kosztuje pięćdziesiąt złotych. Sorry, ale nie kupowałbym, chyba że wy chcecie, możecie. Natomiast moim zdaniem nie ma to sensu. Więc żeby nie zarażała innych kur, taką kur-, kurę wynosimy.
Średnio, jeżeli kura nie reaguje na zmysły, nie jest w stanie pobierać pokarmu, można jej, słuchajcie, dać około dwadzieścia cztery czterdzieści osiem godzin. Jeżeli wasze kury przestaną reagować na zmysły, nie musicie mi wierzyć na słowo, po prostu to sprawdźcie. Sprawdźcie, odliczcie czas, zobaczycie, że maksymalnie te czterdzieści osiem, może trochę dłużej, w co wątpię, ta kura przeżyje. Więcej po prostu nie da rady. Nie jest w stanie pobierać pokarmu, nie jest w stanie już prawie się ruszać i to już jest ostatnie stadium. Ja jeszcze złapałem tą kurę w takim momencie, że ona, powiedzmy, jest w stanie coś tam, e, jakoś reagować, natomiast w większości przypadków szanse są bardzo małe. Ta kura jeszcze teraz reaguje, bo ja tu stoję i to jest dla niej dziwne. Natomiast tak jak mówię, w większości przypadków to już jest koniec. Nie możemy dopuścić do takiego stadium, więc musimy, słuchajcie, pamiętać o tym, żeby czyścić kurnik, żeby w kurniku było czysto, żeby pokarm był świeży, woda świeża, obserwować kury, jak one się zachowują i tak dalej, żeby po prostu tego uniknąć. To dotyczy jednej kury. Jeżeli ktoś tego nie zauważy, bo nie będzie na przykład obserwował kur co dwa trzy dni, może to powodować, że w pewnym momencie wejdzie do kurnika, a tam będzie dziesięć kur padniętych, on się zastanowi dlaczego, co takiego się stało. No właśnie to, że tych znaków się nie zauważa. W przypadku tej kury to nie jest tak, słuchajcie, że ja tego nie obserwowałem, tylko ta kura, no tu akurat z przyczyn, powiedzmy sobie szczerze, już staro-zdrowotnych sobie nie radzi. Zobaczcie nawet, słuchajcie, na jej oczy. Nie wiem, czy to widać na nagraniu. To już widać, że ta kura jest po prostu stara. Jeżeli ktoś się zna, to to zauważy, natomiast nawet jeżeli się nie zna, zobaczcie na tą białą kurę, jakie ona ma skoki. Zobaczcie teraz na tą kurę, jaką, jakie ona ma skoki. Zobaczcie na grzebień tej kury i na, na dziób w ogóle, na, na oczodoły, na wszystko, na oczy, jakie ma, na pióra. A zobaczcie teraz na tą. To widać, że ta kura jest chora i nawet laik, jakby mu pokazał te dwie kury, będzie widział, że jedna kura jest stara, druga kura jest młoda, jedna kura jest chora, druga kura jest zdrowa. To po prostu widać. Tych symptomów może być więcej, może być mniej, na początku może być osłabienie, jakaś biegunka i tak dalej. Dlatego bardzo ważne jest to, żeby te kury obserwować, nie po to, żeby reagować w momencie, kiedy już jest taka sytuacja, tylko żeby reagować wcześniej. Tak jak powiedziałem, będzie lekkie osłabienie, będzie kichanie, będzie kaszel, który może być zaraźliwy i zarażać inne kury. Mówię wam o tym dlatego, bo nieraz pisaliście do mnie, że w pewnym momencie wchodzicie do kurnika albo do hodowli, okazuje się, że dziesięć kur jest chorych, czy dwadzieścia, nie wiecie co robić, wchodzicie następnego dnia, wszystkie kury padły. dwadzieścia kur, stety niestety to jest koszt jednej kury co najmniej czterdzieści złotych, no a przede wszystkim już nawet jeżeli nie patrzymy na pieniądze, to jest koszt Waszego czasu, waszej energii, potem waszych nerwów. No i też po co to sobie robić? Dlatego ważne jest to, żeby co jakiś czas wejść i po prostu te kury sprawdzić, jak one wyglądają. Generalnie ta kura już ma układ nerwowy bardzo słaby. Ja też, słuchajcie, nie jestem lekarzem, tylko praktykiem, więc mówię wam, jak to wygląda. Nie używam tutaj jakichś takich słów typowo medycznych, bo po prostu się na tym nie znam. Ja wam mówię jako praktyk, jak to wygląda naprawdę. Ta kura ledwo chodzi, ona próbuje jeszcze coś zrobić. Teraz została trochę pobudzona, bo ja stoję i tutaj mówię cały czas. I jest to dla niej dziwne, bo tak jak wam mówiłem, wszystkie dźwięki, których nie wydajemy, nie wydają kury, tylko ktoś inny, są dla tych kur dziwne, dlatego najlepiej kury trzymać same, ale o tym już mówiłem. Wracając, kończąc to, co chciałem wam powiedzieć. Tak wygląda kura chora, tak wygląda kura stara, tak wygląda kura, gdzie wy musicie się wystrzegać i nigdy, no właśnie, tak jak widzicie, i nigdy nie pozwolić sobie na to, żeby doprowadzić kury do takiego stanu. Jeżeli kury już mają taki stan i wy to widzicie, to szansa na to, że ją uratujecie, prawie jest zerowa. Jeżeli ktoś wam mówi co innego, to najczęściej mówi wam tylko i wyłącznie po to, żeby wam wcisnąć jakieś leki, a niekoniecznie chce wam pomóc. Jeszcze na koniec wam powiem, jak to zweryfikować. Jeżeli podchodzicie do tej kury, machacie nogą, machacie ręką, głową, czymkolwiek, ona nie reaguje, biegniecie za nią, ona stoi w miejscu, bo was po prostu nie widzi, to już są pierwsze syndromy tego. Nie pobiera pokarmu, nie pobiera wody, siada, bo jest słaba, nie umie się ruszać. To już są syndromy tych objawów tak zwanych zaawansowanych. No i niestety szansa na przeżycie dla takiej kury jest bardzo niska. Także na dzisiaj tyle. Zostawcie łapkę w górze i subskrypcję, niech odcinek się niesie. Niech jak najwięcej hodowców będzie świadomych, jak to wygląda. Trzymajcie się, cześć.